O, <laughs> Kassadin zszedł.
No i idę się chyba zaraz trzeci raz, czwarty wykurwić.
O, ale jak tego smoka oddacie, to wam wkładam butelkę w dupę.
Nie no, mój
Help, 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 help.
O, wygrywamy to.
Go, go! Dobra, żartowałem.
Nie no, ja nie mam jak tego zrobić, bo botlane jeszcze jest na cipę ten botlane totalnie.
No ciekawe kurwa czemu na cipę jest ten bot.
A może kurwa powiedz, że jest SS gościu, że dwóch ludzi idzie rzeką na ten. W stronę smoka, bo ja nie rozumiem.
O kurwa, to jest twoja pasywka.
Ty stoisz se na bocie, tylko farmisz i nic nie robisz.
Bigo, bigo, bigo.
Ta, byku.
Ja pierdolę.
Nie!
Pierdolę.
Jezus Maria!
Nice. Dawaj, dawaj, dawaj. Do końca, do końca. Dusimy. I ja pierdolę flash.
Czemu ty gościu palisz samonerki na start w ogóle?
No i nic ten team, no kurwa.
Gdzie? O kurwa! Jak go osrał!